Hej, hej, z tej strony Wasza PolishNotes i dzisiaj pogadamy sobie o notatkach na budżecie. Wielu z Was może nie czuć potrzeby kupowania nie wiadomo jakiej ilości pisadeł, mazaczków i innych cudeniek, które ja osobiście oczywiście uwielbiam. Niektórzy z Was są po prostu minimalistami i nie potrzebują wiele do szczęścia. Dlatego w tym filmiku pokażę Wam, jak za pomocą jednego wielokolorowego długopisu i jeszcze jednego przyboru można zrobić piękną notatkę. Zajrzyjcie koniecznie do opisu, bo to właśnie tam wkleję linki do zakupu pokazanych przeze mnie produktów. A co dzisiaj będziemy używać? Mój ulubiony długopis do jakichkolwiek zadań specjalnych i to nie tylko w szkole. I mam tutaj na myśli długopis Bic Four Colors w wielu wariantach kolorystycznych. Mamy takie bardziej eleganckie, z ołówkiem w środku, z pięknym welurowym wykończeniem, czyli moje ulubione, czy wielokolorowe zestawy, którymi można się oczywiście podzielić ze znajomymi. Unboxing całej paczki od Bika znajdziecie na moim Instagramie oraz TikToku. A o co mi tutaj chodzi? To szeroki wybór kolorów. W jednym długopisie macie od razu jeden kolor główny, który będzie nam potrzebny do zapisywania treści ogólnej oraz kolor dodatkowy. Z kolorów głównych macie czarny i niebieski, ja będę używać akurat czarnego, a do wyboru z kolorów dodatkowych mamy czerwony i zielony. Ale zdaję sobie sprawę, że nauczyciele często zabraniają Wam czerwonego, więc może zostańmy przy tym zielonym. A jak to u Was wygląda? Czy Wasz nauczyciel ma monopol na kolor czerwony? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Dodatkowo, aby urozmaicić naszą notatkę jeszcze bardziej, użyję jednego zakreślacza BIC Intensity. Czemu? Bo ten nie dość, że w jednej skówce ma zakreślacz, to także cienkopis po drugiej stronie o tym samym kolorze, co daje nam jeszcze więcej możliwości notatkowych oczywiście, a mamy ze sobą nadal tylko dwa przybory. To co, szybko zabieracie takie dwa pisadła ze sobą, do tego kartka najlepiej w kratkę, czyli nie dla osób, które mają tendencję do pisania krzywo, i lecimy z tym koksem. W przypadku notatek na budżecie starajmy się bawić wielkością liter i czcionką. Nagłówki robimy większe, wyraźne. W moim przypadku są w zielonym kolorze. Jak widzicie, nagłówek główny zrobiłam moją ukochaną tradycyjną metodą, a następnie niższy po prostu zmieniłam czcionkę i zwiększyłam odstępy liter. Dlaczego zwiększam odstępy liter? Aby nadać nagłówkom czytelności i żeby wyróżniały się na tle reszty tekstu. No i nie bójcie się także dawać ważnych informacji czy nagłówków drugorzędnych w ramki, prostokąty, inne cuda. Naprawdę możecie zdziałać bardzo, bardzo dużo. Następnie, w zależności od Waszych preferencji, możecie wypełnić stworzone sobie kształty zakreślaczem, aby urozmaicić jeszcze raz Wasze notatki. Super to będzie wyglądać w notatkach z matematyki przykładowo, gdy na początku każdego tematu zapisujecie zadanie przykładowe i potem jego rozwiązanie. I dając je w prostokąt czy chmurkę, będzie to naprawdę fajnie widoczne i łatwiej będzie Wam je znaleźć podczas przygotowań do sprawdzianu.
Jeśli chodzi o treść główną, zadbajmy o to, aby czcionka zapisana na czarno czy niebiesko była równa i czytelna. Staramy się kończyć linijki w tym samym miejscu, aby stworzyć poniekąd spójne bloki tekstu. Wyjątkiem są takie sytuacje, jak ja tutaj będę miała, gdzie zostawiam nieco miejsca na obrazek z prawej strony. Ale gwarantuję Wam, że od razu nasza strona będzie wyglądać estetyczniej. No i nie zapominajmy o odstępach od krawędzi kartki. Jest to kluczowa sprawa, o której już wielokrotnie wspominałam na kanale. Są to, kochani, bardzo proste zasady do przestrzegania, które mogą uczynić Wasz szkolny zeszyt naprawdę pięknym. Dodatkowo istotne informacje z bloku tekstu możecie zapisywać kolorem dodatkowym, szczególnie jest to łatwe, gdy mamy taki wielokolorowy długopis, ale możecie też je kolorem dodatkowym po prostu podkreślić. Preferencje zostawiam już Wam, możecie też w jakiś inny sposób zakreślić, jeśli macie jakieś pomysły, dajcie mi znać w komentarzu. No i oczywiście, mając cały długopis do dyspozycji, można pokusić się o używanie wszystkich kolorów naraz, ale jeśli chcemy zachować spójność notatek, zostańmy po prostu przy dwóch. Używanie większej ilości kolorów mogę polecić za to przy robieniu wszelkiego rodzaju rysunków, tak jak ja, jakichś bardziej skomplikowanych wykresów i innych takich cudów. Wtedy kolorki są jak najbardziej mile widziane, a mając tylko ten jeden długopis Four Colors i zakreślacz, zobaczcie, jak dużo kolorów nam się wytworzyło, nadal mając dwa przybory. No i pamiętajcie, linijka to Wasz przyjaciel. W wielu, wielu przypadkach, wierzcie mi. Dzięki niej stworzycie równe ramki, symetryczne rysunki i wiele, wiele więcej. A jeśli jesteście leniuchami lub zapominalskimi, użyjcie po prostu swojej karty płatniczej, legitymacji, dowodu osobistego. A tak właśnie robili moi koledzy na sprawdzianach z fizyki i w takich sytuacjach niespodziewanych, powiem Wam, taka metoda także działa. Ale wróćmy jeszcze raz do naszego jednokolorowego zakreślacza z Bika. Jeśli chcecie, aby Wasze notatki były jeszcze bardziej instagramowe, tak bardziej po prostu wychodziły na ten pierwszy plan, wtedy możecie zrobić takim zakreślaczem fajny nagłówek w stylu, który już nieraz gościł na moim kanale. Jak widzieliście na początku zrobiłam tylko obrys, a teraz możemy go naprawdę fajnie podkreślić. Wystarczy stworzyć proste litery o identycznym stylu, bazując jedynie na kratkach naszej kartki. Ja tutaj zawsze sobie zakładam pięć kratek wysokości, trzy szerokości, a następnie robimy mniejszy napis zwykłym czarnym długopisem albo jak w moim przypadku zielonym. Wszystko zależy od Was, ale to oczywiście nie wszystkie pomysły, bo przygotowałam jeszcze dla Was kilka fajnych rozwiązań na nagłówki, które każdy amator może w swoich notatkach wprowadzić. Jak zwykle przydadzą Wam się różne czcionki różnej wielkości. Jeśli macie pomysł na jakiegoś fonta, możecie go w takim nagłówku wykorzystać albo zainspirować się Pinterestem czy Instagramem, na przykład moim. Tak czy siak zaczniemy sobie od najprostszej rzeczy, czyli napis z dwoma zakreślaczami po bokach, jedna kreska po prawej, druga kreska po lewej. Jest to taki klasyk, który ja zawsze stosuję dla nagłówków pobocznych, zawsze się on sprawdza i jest bardzo, bardzo szybki.
Kolejne, co dla Was przygotowałam, to szybka wersja zakreślaczowego nagłówka z małym twistem. Plusem końcówki w tym zakreślaczu jest to, że nie jest ona taka duża, więc nawet w zeszycie A pięć jesteście w stanie wykonać fajny, duży, tematyczny nagłówek. Tutaj akurat zrobiłam temat raczej krótszy. Jeśli macie dłuższy, oczywiście możecie zastosować mniejszą czcionkę. Robię litery drukowane, bez żadnych bajerów, fikuśnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. A następnie resztę tematu, jakąś taką poboczną część, nie wiem, na przykład omówienie i lektura, coś tam, coś tam, część pierwsza, część druga, daję pod spodem, zapisane cienkopisem i na dole robię małą chmurkę. Jeśli chcę dać jeszcze większego pazura temu nagłówkowi, to robię mój klasyczny cień czarną sekcją tego naszego czterokolorowego długopisu, żeby po prostu ten napis był taki bardziej wyraźny i robił fajniejszy efekt trójwymiarowy. Jeśli chcecie sobie poćwiczyć te wszystkie nagłówki i tematy spokojnie w domu, zapiszcie sobie ten filmik, wykorzystajcie na później, spowolnijcie go sobie i róbcie krok po kroku ze mną. A teraz zrobię kolejny prosty, możliwy wariant i tutaj skupiamy się na ramce. Robię taką śmieszną czcionkę, troszkę taką powiedzmy niskopodłogową. Moje literki są tej samej wielkości oczywiście, bo wygląda to bardziej estetycznie. Następnie robię długopisem ramkę i koloruję resztę zakreślaczem. Co jest świetne i za czym w sumie tęskniłam, odkąd korzystam z długopisów żelowych w moich notatkach, to fakt, że jak korzystacie z takiego tradycyjnego długopisu i dacie na niego zakreślacz, to on się w ogóle, a w ogóle nie rozmazuje i to jest coś pięknego. I zauważcie to, że wszystko robię tymi dwoma przyborami, o których już wcześniej mówiłam, nic więcej. Korzystam z tego, że mój zakreślacz jest czerwony i biorę końcówkę cienkopisową, robię powiedzmy taką winorośl, taką powiedzmy gałązkę z listkami. Śmiesznie prosta sprawa do wykonania, bardzo łatwa, możecie ją robić na lekcji, szybciutko to się robi, albo na przykład jak akurat Wam nauczyciel nie dyktuje, to szybko sobie dorobić. I co ja tutaj robię? Robię sobie taką gałązkę, a następnie robię nieco wydłużonymi, drukowanymi literami treść mojego tematu. I ot cała filozofia, która naprawdę potrafi odmienić Wasze notatki. Takich gałązek, kochani, możecie robić naprawdę różne, różne warianty, a jeden z ostatnich sposobów, który Wam pokażę, wymyśliłam w sumie tak na prędce, ale bardzo mi się spodobał, ponieważ będę robić róże. Więc na przykład jeśli macie jakiś temat z biolki, botaniki, budowa roślin, kwiatów, to w trybie ekspresowym możecie sobie taką właśnie roślinkę zrobić.
Wystarczy zrobić linię zakreślaczem, a następnie domalować kwiatka Waszego wyboru, a jako że mój długopis czterokolorowy ma czerwony, no to padło na róże. Także jak sami widzicie, możliwości mamy naprawdę, naprawdę dużo. Wszystko zależy od tego, jak chcecie, żeby Wasza notatka wyglądała. Warto mieć tylko ten jeden schemat, który będziecie mieć cały, cały czas w Waszym zeszycie, żeby stworzyć jakąś taką ciągłość i ten zeszyt będzie wyglądał wtedy jeszcze bardziej estetycznie, a Wy nie będziecie musieli się martwić, że jednego dnia musicie wziąć takie przybory, drugiego inne. Nie ma z tym problemu, po prostu bazujecie zawsze na jednym długopisie i jednym zakreślaczu. A jak sobie stworzycie jakiś kod kolorów albo jakiś kod, powiedzmy, czcionkowy, tym lepiej, bo lepiej zapamiętacie wszystkie informacje, więc jeśli podkreślajcie, to zawsze podkreślajcie to samo. Jeśli macie jakieś mniej istotne informacje, możecie je zrobić cienkopisową końcówką, tak jak ja na samym dole strony, albo jeśli macie jakieś bardzo ważne zagadnienia, możecie użyć ciemnozielonej końcówki naszego czterokolorowego długopisu i wtedy ten tekst też się będzie wyróżniał. Musicie znaleźć po prostu tą własną metodę dla siebie. Ja Wam pokazuję tylko notatkę przykładową i oczywiście możecie całkowicie się nią zainspirować, ale możecie też po prostu zamiast, nie mówię brzydko, zwalić pomysł, bo oczywiście możecie jak najbardziej, nawet Was do, do tego zachęcam, to możecie po prostu znaleźć jakąś swoją własną metodę notowania, a znaleźć w tym filmiku tylko jakieś pomysły. A jak widzicie, tym sposobem w moment stworzyliśmy piękną, prostą, estetyczną notatkę, mając w piórniku zaledwie długopis wielokolorowy Big Four Colors, zakreślacz z tej samej firmy z gamy Intensity, kartkę i pewnie jakiś dowód osobisty, tak jak wspomniałam, czy linijkę. I Wy też tak możecie, kochani. Linki do wyżej wymienionych produktów znajdziecie oczywiście w opisie, sklepów do wyboru jest dużo. No i nie zapomnijcie wpaść na moje media społecznościowe, Instagrama, Facebooka, TikToka i pamiętajcie, że możecie u mnie kupić najlepsze notatki maturalne z biologii na całym Instagramie. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć, cześć!